Tak? Będziemy znowu nagrywać?
Już nagrywamy. <laughs> Dobra, gramy gierkę multiplayerową. BRD gra Maggie, Kairon gra Blues, Blues Me i jeszcze mamy jakiegoś gościa.
Carrion birds. Though I should point out that they aren't actually birds.
Griffinem on jest?
They look more like bats.
Chyba Griffinem.
Trap down!
Już? Już? Tak blisko?
Tam.
Hello!
A nie strzelajcie jeszcze do niego, jak on będzie za blisko.
Żeby go nie spłoszyć.
Tak.
Okay, adrenal boost is over. Woo, they still haven't gotten the nausea side effects ironed out.
Jezu, ale mam tu złą pogodę, to nic nie będzie widać.
No i właśnie na to się nadaje Lightning Gun.
Zalewa ci w ogóle?
Do tego się nadaje Lightning Gun.
Dobra.
Macie go?
Nie.
Nie.
Tędy spierdzieli. Chyba? Tak? W którą stronę idą te ślady? Nie wiem.
Ja idę w dobrą stronę.
O, gdzieś tu. Jest, widzę go tu gdzieś. Wskoczył na górę.
Dobra, kto tu zamyka kolejkę? Lecimy.
Tak, widzę tu go jego ślady. U!
Faster, faster, faster! There's an albino here!
Co bije? Nie bije.
Tędy, tędy, za mną, za mną.
O.
Here's some specimen.
No to bijemy.
Adrenal boost is over. Woo, they still haven't gotten the nausea side effects ironed out.
O, patrzcie. Już ma
Tak.
drugi poziom. Tam jest. Tu gdzieś?
No już.
Nie.
No nie wiem, patrzę, gdzie Daisy leci, ale Daisy nigdzie nie leci. Stoi i patrzy.
Buff.
Podbiegnij do niej. Musisz do...
Reload 50% szybszy. O, jest, tam. O, szkurna, no co za... Jakiś mnie musiał pierdyknąć.
Start a new colony, you'll have enough to buy one, maybe.
Leczonko by mi się przydało.
Tak, zaraz cię podgonię, tylko spadłem. Jezu, znowu spadłem, nienawidzę tego.
Wszedł do dziury tu.
Załadowa.
I pewnie wyjdzie gdzieś tam.
Więc ja lecę za Daisy
Dobra. Tufa zaraz podgonię. Tak, on gdzieś do ciebie pobiegł, Grynku.
O, widzę tu ślady.
O, jest, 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 mamy go.
Tam jest, tak? Dobra. Gdzie on jest? Tam, tak?
O,
Złapał się?
nie wiem.
Znaczy Tikoja złapałem. Nie wiadomo.
Gdzie on jest?
Zdjąć to?
No tak. Chyba tak.
Ale gdzie on uciekł?
Leć za Daisy.
No się nie wiem.
Za Daisy. Dobrze, wszyscy są. Kto jest na końcu? Sane. Dobra.
No ciekawe, oby... Który masz drugi poziom? Zaraz będzie miał trzeci.
Speed boost! No, I cannot just.
O Boże, jaki on jest szybki, ja cię kręcę.
No, on jak wsadzi to.
Może movement speed ma. O, widzę go tam.
Tak, no. Co mnie tu zjadło? Fuck you.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Czekaj. On mnie tu zjadło. O Jezu, tylko nie w krokodyla, proszę. No kurde, wasz medyk zjadany przez krokodyla.
Nie zdążę.
Ale jeszcze mnie zabił.
No, super.
Nie zdążę.
Przepraszam, ale leciałem jetpackiem nad jeziorem i się skończył.
Co teraz robimy?
Czekamy na niego.
Mhm.
Raczej tak, nie rozdzielajmy się teraz.
No lepiej nie.
Ale ta Daisy coś tutaj, co ona pokazuje?
Nie wiem.
No to biegniemy za nią.
Ja w ogóle olałem tą Daisy, bo człowieku tragedia.
Tam uciekł.
No, zanim to coś się ruszy.
Znaczy, za nią musisz cały czas jak biec, ale są takie miejsca, gdzie oni wiedzą, jak...
Wiem.
Słyszę go gdzieś tutaj.
Gdzie gubić ją.
Aha.
O! No to już jest się
No to idziemy do tego.
No dobra, akurat się odrodzisz.
To jest Wrath? Czy co to jest?
Tak.
Tak.
No tylko ten ma full życia. No. Dobra.
Tak, się go przy okazji znajdę, jak będę biegł.
Gdzie jest wejście do tego Power Relaya? Bo nie widzę.
Ten jest na zewnątrz chyba.
O, tu jest, dobra.
On jest jakoś gdzieś blisko.
O, no to jak ten jest na zewnątrz, to już w ogóle mamy przerąbane.
Tak, przerąbane. Się nie bardzo jest jak kryć. Dobra, pół minuty.
Aha.
Spróbujcie przeżyć te pół minuty. Nie, nie.
O, jest.
Biję go na górze tam na dole.
Chodźcie na dół do tego.
Tak, te miny.
Tak. O właśnie, no i o to chodziło. Już dwie miny wysadził i mu zeszło pół tego. Chodźcie na dół, chodźcie na dół.
No już są przy tobie.
I stójcie w tych minach.
A ja za... Rzut.
Poszedł podeżreć.
Tak. Powinienem zdążyć z powrotem.
Tylko się nie zabij.
<laughs>
Jak będziesz spadał. <laughs>
Lubię. O.
Jest tam. Kto na górę wszedł? Nie wchodźcie na górę.
Zejdź na dół, no.
Zejdź na dół do tych min, bo tam ci nie pomogę.
Już podnoszę tego, podnoszę naszego tego, dobra.
Daisy.
Nie, nie, gościa, bo nam padł ten.
Decoy. No, wysadził trochę min. Ładnie.
Stawiaj, stawiaj, bo... O, super. Gdzie on tam jest? No pięknie.
Co?
Out! Back to normal! Healing field is recharged.
Co to jest?
Lejcie potwora. No, inżynier.
Chodźcie tu do tego Power Relaya, nie odchodźcie, mówię wam.
Tak, tu przejść.
Ja wiem, no tylko go wiesz. Póki można było.
Watch out! It's free! Harpoon trap's ready.
Dobrze, dobrze. I tu skurna się bunkrujemy. I tylko chowajcie się za...
Tylko pamiętajcie, że jak on odpali to takie srebrne, to się rozbiegamy. Nie przeciągamy go przez to, ale bo nas może zmasakrować. O, jest. Pewnie decoy. O, jak ja się zaciąłem, cudownie.
To był decoy? Tam jest.
Dobra.
Szybko minki.
Nie wiem, rozstawiać ten?
Chodź, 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 chodź. Tak, rozstawiaj wszystko.
Over here! Healing!
Stawiaj, stawiaj.
Tu jest, tu jest. O! <laughs> Dobrze. Udało się.
O, jak mnie dorwie zaraz tu na dole.
Gdzie, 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 gdzie?
Co to jest?
Nie wiem, ale ja stąd uciekam.
Ej, co tu się dzieje?
Healing field is online.
Dobra, minki, minki.
Healing!
Szybko minki. Uwaga, wchodzi. A!
Co jest?
Dobrze. Minki.
Tam jest.
No dobra, na razie dajemy radę.
Decoy chyba.
No, nie byłbym taki pewien. Tak? Tak.
A.
Mocny ten decoy.
No, decoy to jest masakra. A teraz już nie decoy.
Harpoon traps ready.
Wziął Daisy ze sobą.
No cholera, akurat nie mam. Bijcie go, bijcie go, ja będę starał się...
Dobra, Daisy.
Daisy, ja go ją granatem postaram się utrzymać. A wy w niego napieprzajcie ile wlezie. O!
Boom! Feel better!
Decoy.
Dobra, wróćcie do tego, do Power Relaya. Wróćcie, wróćcie, niech ona tam leży.
Nie strzelaj, on ją leje, no.
Czekaj, ja ją... Dobił, cholera, nie dałem rady. To co?
No dobra, a ona jakoś spadnie też, tak?
Dobra, pół życia mu zeszło, no.
Szkoda.
Dobra, zaraz będzie, no.
Tam jest fajnie, jak tą dziewuszką gram, mam te granaty i mogę, wiesz, z daleka.
Where are your decoys now?
Z której on strony będzie kolas?
No Daisy pokazuje, ale padła. Tam coś widziałem. O, jest tam. Uwaga, zaraz będzie decoy pewnie. No chodź, chodź, chodź. Co to jest takie wiszące? To jest on?
Tak.
Porwał cię?
Tak. Patrz na wolno.
Tak, ale już ten się zawinąłem. No ale podeżar. Ua. Ale mnie grzmotnął.
Harpoon traps ready.
Zaraz się spróbuję. Oj, dorwał mnie, porwał mnie. Bandzior. Morderca.
Gdzie ja ci powiem?
Dobra, dobra, dobra. Jestem w naszym bunkrujcie, bunkrujcie.
Healing field's all charged up.
Dobre jest to, bo to te. Jak porywa, to nie ucieknie, jak go harpun złapie. Tylko zostaje w miejscu.
No.
Czyli wiadomo do czego się harpuny przydają.
Harpoon traps ready.
No to bardziej niż wszystko inne ci powiem. W takim razie.
Prawdziwy.
Got a trap ready.
Wyczyścił wszystkie miny.
Thanks.
No to dobrze, no ale to sobą czyści. To niech czyści, no. Daisy zaraz już leci.
Healing field is online.
Dobra, jak to... Sprawdź, czy to decoy. Nie, to decoy.
Come on, kill it!
To był decoy, kurde. Ach, no i mnie porwał. Nie wiem, czy to nie przeżyłem. Ten decoy...
Okay, back to normal.
Dobra, bicie go ile wlezie.
A, zabił cię, tak?
No decoy mi zjechał jedną, kurde. Zostawił mi 1/6 życia, więc... 2 minuty, no. Nie wiem, czy dacie. Próbujcie.
Uwaga, zaraz się zasadzi.
O, dobrze.
O, pięknie.
Traps ready. Stand by.
Tutaj teraz przyjdzie.
Ta, jest tam, jest tam.
Chodź, chodź, chodź.
Nie, nie wychodźmy stąd. No, mamy przeżyć, no, na razie, póki nie ma Marcina.
Tak, tak.
Daisy porwał.
No to dobra, no mam. Niech przez minutę ją ma
Tak, niech ją bije. Tak.
Akurat tam.
Gdzie on jest? Jest. Zapraszamy, zapraszamy.
Decoy, decoy, decoy chyba.
Decoy.
Widać, czy mu teraz idzie prawdziwy.
Tak. Nie. Dobra. Uwaga, bo wyczyścił.
No bardzo ładna to gra jest.
Decoy, prawdziwy.
Porwał tego inżyniera. No niech ten inżynier wytrzyma. Oj! Nie wiem, czy inżynier będzie szczęśliwy z resztą życia. Za 10 sekund rzut.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
No jestem, ale nie radził.
No, to zdejmij.
Pamiętajcie, żeby wracać do tego.
Nie, no niech stoi, tylko stójmy tutaj, gdzie staliśmy, no.
A no to go odstraszysz w sumie. No, może i nie głupie. Znaczy, on może wlecieć, ale będzie się bał, wiesz, nie. Dobra. Jeszcze chwila jestem. Z Daisy. U, daleko.
Coś tam mu zeszło, dobrze.
Jest. O.
Oj, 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 oj.
No, kto mnie leczy?
Już, już, już. Tylko musisz być na ziemi i nie biegać, to wtedy cię... Znaczy biegaj, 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 ale jak latasz, to nie mam.
Lecz, lecz. Zeżarło go. Dobra, dobra. Wracamy się tam. Mam nadzieję, że dojdzie tutaj z powrotem.
Możesz, kurna.
Decoy.
Nie.
Nie, prawdziwy.
Decoy, decoy jednak.
Teraz prawdziwy. Gdzieś.
Pierwsze te decoje. Ma więcej niż połowa życia. Muszę się jakoś nieźle kampić.
Dobra, teraz się poszedł porządnie nażreć, widać.
No idzie, idzie. Na górze ktoś, kurwa, ten idiota wszedł.
Walcie w niego, ja będę próbował go utrzymać.
Chodź, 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 do moich min.
No i zabił nam inżynieria.
Dobrze jest. Stawiaj, stawiaj. No, gdzie on jest?
Porwał cię tam, czy coś?
Nie, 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 na górze jestem już z powrotem.
To kto zginął?
Nikt.
Inżynier.
A, inżynier.
Inżynier, inżynier.
No, decoy. Kurde, ma mało życia, no trzeba było go nasuwać jak teraz ten. Chodź, idziemy, lelejemy go?
Nie, nie lejemy, nie, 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 nie. Niech spadną już dropship za 5 sekund.
Za 5 sekund, no.
Nie ma sensu, naprawdę. Jemu się to nie uda.
No ja wiem, ale miałem mało życia, no.
On mnie tylko stąd nie ściągnął. Pan
No to zaraz cię uleczy, Marcin. Kogoś zjadł kogoś, czy nie?
Nie.
porwał.
Nie trochę porwał, ale już odporwał, no. Decoy. Już uciekł teraz.
Co on chciał, żeby on mnie z tego dachu nie ściągnął.
No to nie siedź na dachu.
Wiesz co?
Tam jest.
Porwał kogoś?
Nie.
Ja tam nie siedzę. Tu mi dużo lepiej. I ten decoy jego zdejmuje ponad 3/4 życia. Daisy. No już panie.
Dobra.
Co to było?
No pewnie on.
Ach, się przykampił na mnie.
Tam go gdzieś widziałem.
Był na rogu.
Gdzie?
W łeb celujcie.
Chyba nie złapałem. A może? A, to jest decoy.
No.
Jest w arenie.
Jest w arenie, no. Ach, kurde.
Gdzie, co?
Motherfucker.
Co ci się dzieje?
Nie wiem gdzie, ale mnie porwał.
Gdzie?
Ale spierniczam już tu, jak mogę najszybciej. Już jestem przy was.
Dobra. Jak tego Seina nie zdejmie.
Decoy?
Healing field is online.
No.
Jak tu się chować między nimi?
Kurde, no ciężko. Chętnie bym go wykończył, ale...
Ready.
No, moglibyście go popoganiać, bo...
No już schodzi arena. No dobra, przy kolejnej arenie jak
Dobra, przy kolejnej arenie go ten.
go ganiamy, bo to nie ma sensu już.
O, coś słychać, czy nie?
Słychać, słychać.
Słychać, słychać.
Może na górze gdzieś łazi. Żre teraz, no.
No że, no. Sam bym też żarł. Gdzie według mnie przegrał, ale... <laughs>
No, minutę 30 jest, a porwał tego znowu.
No ale dużo się nie nażarł.
To Diko jest.
Tak, tylko ten decoy już...
Nie.
Co nie?
Po pół życia ten decoy zdejmuje, ja to chrzanię.
Nie no, widać po tarczy, czy mu schodzi, czy mu nie schodzi.
Nie wiem, gdzie się mam przed nim chować.
Aha.
Całkiem nie głupio było, jak ten siedział na dachu, <laughs> bo potwora nie było na dachu.
Healing field's all charged up.
A jak?
Decoy znowu?
No nie wiem, nie widać w ogóle jego życia, więc chyba ta.
Traps ready.
Tak.
Stand by.
Znowu pół życia.
No teraz już nie. Co to jest?
Healing field is recharged.
No teraz on też się pilnuje. O!
I znowu Diko. Siedzi tam na górze.
Gdzie ja jestem? Kurde.
<laughs> Gdzie jesteś?
Co Jezu?
No nic, nie mogę wlecieć tutaj, bo zaraz...
No, progierka.
Rura.
Progierka, no co ty chcesz?
Creature must have made a kill over there.
No to jest najbardziej wkurzająca naprawdę rzecz.
<laughs> Tam na górze go prujecie?
Nie wiem, ja staram... O, właśnie nie chcę, żeby mnie porwał. Bardzo mi na tym...
No mnie porwał, więc możecie ponasuwać trochę.
Przeładowanie mam granatu, ale...
No dobrze, nie było tak źle.
Decoy, tak?
Tak.
Tak.
A gdzie ja się mam przed...
Można stanąć na górze, tylko trzeba mieć pod nogami harpuny, no. Nie zdążyłem sobie postawić.
No.
To znowu tutaj?
Nie wiem, ja się chowam gdzie mogę.
A.
Dobra, udało się decoya załatwić. Nie rozłaźcie się, kurde, no naprawdę. Gorzej mu jest mu wlecieć nawet tym decoyem w środek między nas, niż tam jednego upolować na górze i zabić.
Czy wiesz co, no... Co tu stoję na środku, tak wpada decoy, mam 3/4 życia, jeszcze mam bryzę, ale jak za następnym razem nie mam bryzy, to znaczy ja bardzo chętnie, <laughs> tylko ja nie wiem, z której strony mam stać.
No dobra, okej, okej.
O, teraz się dobrze przykampiłem. To decoy?
Harpoon traps ready.
Porwało go?
No złapał go te, no, harpuny, no, więc...
Dobra.
Nie złapał, tak, bo...
To nie jest.
No to trzeba tak robić może, no. Ja się wystawię jako przynęta. Trzeba go trochę ponasuwać.
Ten żyje?
To znowu decoy, no tamten...
Traps ready.
Daisy już jest.
No.
Co z drugiej strony poleciał?
Albo się karmi.
No to... No żeby tego znowu nie porwało, to mu stawiam pod nogi harpuny tego. Gdzie on jest?
Nie wiem.
W łeb mu celujcie, nie?
Tak.
Ja.
To Daisy już ma pół życia, co ona robi? Stupid fucking bitch.
Nie schodźcie tam!
No.
Może arenę mu teraz postawcie.
Tak?
Tak.
No można by.
I prujemy go, szybko.
Och kurwa, wleciałem mu pod nogi.
Gdzie on jest?
Na dole, na dole, na dole, na dole.
To szybko lećcie teraz do min.
Dobra.
Gdzie on jest?
No, opunktowałem go przed chwilą, chyba mnie goni, ale...
Dobra, widzę, widzę.
On mnie teraz złapie, bo spadłem. Się jetpack tam.
Kogo złapę? Na górze jest to on? Nie, to decoy.
Nie wiem.
Siedzi pod tym, siedzi pod spodem. Pod nami. Skubaniec. No to wbijajmy.
Wybił się w ścianę? O co tu chodzi?
Gdzie? O, fuck.
Dobra, wróćmy lepiej do tych.
Gdzie?
Oh, I need help, fucking help. O, jeszcze żyję. To już niedługo. Kurwa, no.
Dobra, wracajmy lepiej do min.
A.
Wypad się udał, z jedną kreskę mu zdjęliśmy.
I straciliśmy medyka, tak?
No ale dobra, no bez...
O jest. No zawsze coś, no.
Tak.
18 sekund, nie wiem czy mnie. Mam nadzieję, że mnie zrespuje.
O!
Czemu ci ma z nim zrespować?
O, z ten. Bye bye, po grze.
O!
Tak, było fajnie.
O, dobra.
Co?
No albo koleś wyszedł, albo ten. Connection to the server has been lost. No dobra.